Cześć wszystkim, cześć na podium, cześć na filmiku. Przychodzimy dzisiaj z kolejnym contentem, tym razem styczniowe FAQ, bardzo krótkie i jesteśmy przygotowani, więc mam nadzieję, zmieścimy się w 20 minut. Żeby nie przeciągać, Kuba, przelećmy do pierwszej zmiany.
Tak jest, więc pierwsza zmiana to jest drobny FAQ dotyczący tutaj bohaterów siedzących w terenach frakcyjnych, które znajdują się cale od obscuringu. W tej chwili w grze obecnie jest to jedynym przykładem jest Shrine Luminor. I w skrócie zasada mówi, że jeżeli bohater siedzi w shrine, nie ma flya, a mimo wszystko ta shrine jest wcale od obscuringu, to bohater nie będzie korzystał z zasady, czyli zasięg strzelania będzie cały, ale będzie przeciwnik mógł go targetować przy pomocy umiejętności innych niż ataki i strzelanie. Generalnie mało istotne, istotne bardzo czasami, tak, no można próbować zabić jakimiś istotnie silnymi czarami z zasięgu. Wydaje mi się, że Metamorfoza Sylwantów to jest jedyny przypadek, który tak naprawdę jest istotny w tym kontekście. Żaden inny single target nuke nie jest w stanie za bardzo ściągnąć. Ej, sorry, jeszcze w Mirrorze, nie? Beam of Hysh.
A Arkan?
A Arkan nic nie robi, trust me. Arkanem bym się nie przejmował. No i tyle to zmienia. Jest też to fajne, że losowe chodzenie Shrine'em po lesie nie jest w połowie zasięgu, więc trochę benefit of the doubt. Ważne, że po prostu nie można je chować i tyle.
To znaczy nie benefit of the doubt, tylko po prostu benefit, że nie skraca ci zasięgu strzelania. To masz na myśli.
Tak, no chodzi o to, że czasami stawiałem Shrine'a i ogarniałem później, że nie mam zasięgu. No, można było to obejść zawsze, a przy okazji on był niewidoczny. Ale nuke'ów bohatera single target jest mało. Nie? Chciałem powiedzieć Molten Metal. Molten Metal nic nie zrobi bohaterowi z save'em 5.
Jest ciekawa, w ogóle ciekawy temat poruszyłeś, bo ten FAQ wyjaśnia, czy jesteś widoczny, ale nie mówi, czy skraca ci zasięg, czy nie. W sensie, czy jesteś afektowany przez tę abilitkę.
A, w sumie fair.
Technicznie ludzie, to jeszcze nie jest.
Teoretycznie mogę benefitować z obscuringu, ale tylko z negatywnej części, tak?
Tak.
<laughs> Teoretycznie. Is the Shrine Guardian visible? No tak. No ale moim zdaniem to sugeruje, że abilitka działa, tak? No bo inaczej to jest errata generalnie, że tam nowa zasada w grze wrzucona losowo kompletnie.
W sensie, że oni chcieliby, żeby abilitka nie działała na osobę, która jest w shrine.
No, tylko jak zwykle, znaczy nie jak zwykle, ale jak często jest.
Tak mi się wydaje, ale jak zawsze po prostu nie doprecyzowali wszystkich aspektów, tylko ten jeden wyizolowali.
I to jest też losowy FAQ, nie jest to żaden update, a nie, to jest rule update. Jako cholera wie, co teraz chodzi. Ja bym grał po prostu, że nie działa obscuring na Shrine Guardiana i myślę, że to jest fair, że nikt się tego nie przyczepi.
A ja sobie to zaznaczę, wyjaśnić z jakimiś sędziami.
Dobra, jedziemy dalej. Dalej mamy drobną zmianę o Waaagh. Dużo tekstu. W skrócie ludzie, grając w Big Waaagh, chcieli używać Waaagh z Ironjawów, które jest w Allegiance, którego nie mają dostępu, ponieważ Gordrakk ma umiejętność, która działa, jak ktoś używa Waaagh. Myślę, że dosyć prosty sposób i powszechnie zrozumiały. Nie upoważnia was to do korzystania Waaagh z zestawu zasad, których wam nie dotyczy, jak gracie w Army of Renown.
I ogólnie to jest takie powszechne, że jeżeli nie macie dostępu do zasad z Battle Traitów, powiedzmy, to jeżeli War Scroll odnosi się do tej zasady, to po prostu ta zasada nie działa. Przykładem na przykład jest Ushoran w Regiment of Renown. Jego zasada Glimpse, która odnosi się do deluzji, nic nie robi, bo nie ma deluzji.
W sensie tam jego deluzja One True King, coś takiego. Dobra, to tyle. Nic to nie zmienia w grze. Generalnie nigdy mi się nie spodziewał osobą, która by z tego korzystała, więc tak przelecimy dalej od razu. Dalej mamy, że Nurgle faki nie istnieją. Jak jakieś były interakcje z faków nurglowych, to ich nie ma, bo wszystko jest w miarę dobrze zapisane w obecnych zasadach. Przynajmniej my nie znaleźliśmy jakichś dziur obecnie w tekście w nurglowym.
Tak, ale jest bardzo ciekawe, że nie wydali żadnego FAQ do Nurgla. Wydaje mi się, że już był czas.
Watertight Rules.
Może nie ma nic do wyjaśnienia, chociaż ludzie cierpią na tego Rotigusa, prawda?
Perfectly balanced.
Ludzie się zastanawiają, czy to była intencja, czy nie, to działa. W sensie wszystko jest perfekt, ale jest tak, pierwszy raz coś takiego do gry wnieśli i jest.
Dla uściślenia chodzi o to, że Rotigus blokuje używanie umiejętności, które gdziekolwiek na tekście mają napisane heal albo return models. Najbardziej obrzydliwy przykład, bo jestem graczem Luminetów, to uniemożliwia teleportowanie Elani. Ale pewnie znajdą się jeszcze inne bolesne.
Tak jest.
Więc nurglowe faki no nie istnieją, ale tutaj też nic nie było, bo to dotyczyło indeksu. Mamy dwie zmiany, które tłumaczą, jak działa Luminarch of Hysh. Luminarch of Hysh to jest maszyna wojenna Cities of Sigmar, która jest w zasadzie niegrywalna, ale w skrócie strzela tak, że wybiera punkt gdzieś i rysuje linię i wszystko na linii staje mortale. Sprostowanie oznacza, że nie można robić tego Covering Fire, bo nie wybierasz oddziału przeciwnika, który to działa. Covering Fire tego wymaga. I sorry, drugie to nie jest Luminarch, tylko to jest spell Luminetów z Lora z Scourge of Ghyran, Beam of Hysh. Z jakiegoś powodu niektórzy pierwszy beam robili D3 plus 1. Teoretycznie da się to wytłumaczyć, ale nie do końca. Pierwszy beam wchodzi na 6, bije D3 mortale, drugi beam wchodzi na 7, bije D3 plus 1 mortali i tyle. To jest... Nie, generalnie nie słyszałem, żeby ktoś tego tak używał, no ale najwyraźniej ktoś próbował. Ale też no, ludzie próbowali beamować ten sam unit wiele razy w Battle Rundzie, więc tam skomplikowany spell, dużo tekstu. Mamy sprostowanie do tego, jak działa Branchwycha. To jest ta dysputa odnośnie tego, że Branchwycha nie wymaga 18, tylko 12 cali. Wydłużenie zasięgu z tytułu większego lasu działa tylko i wyłącznie na zasięg, który ona musi się znajdować od lasu. Nie wydłuża jej zasięgu działania na inne unity, żeby dawać strike first z umiejętności.
Czyli bańka w Strike Firsta będzie w 12 calach, ona może być w 12 od dużego drzewa i nie będzie to miało wpływu na Strike and Fade'a.
Jup.
15 od przeciwnika. Także mamy to wyjaśnione. Była to bardzo krótka rzecz. Pojawiło się online, rozniosło się po całym internecie, ludzie zaczęli grać Branchwych jako 18. Później ktoś znalazł, że jeżeli to afektuje Branchwych, to powinno afektować negatywnie Strike and Fade'a. Wszyscy się z tego wycofali. <laughs> No i zrobił się trochę chaos, bo oglądałem jakby kilka gier, w których ludzie dalej korzystali z 18, bo jeszcze nie zorientowali się, że ktoś znalazł, że tak powiem, tą dziurę, a później ktoś, przeciwnik na przykład wniósł, no teraz musisz strike and flee'ować 15 od i było <laughs> o nie. Także mamy to wyjaśnione i wszystko działa i dobrze.
I jednak wszyscy są szczęśliwi, a nie tylko nie Sylvaneth playerzy.
Tak jest.
Następnie mamy bardzo drobne sprostowanie do Blood Drenched. To jest przepisana zasada z książki Khorna, która umożliwia odblokowanie tam bonusu, tam crit mortale dla mortali, rend dla piechoty, damage dla monsterów po użyciu odblokowania umiejętności Blood Tithe'owej. Z tego jedna zmiana, jaką znaleźliśmy, to jest once per turn dopisane, ponieważ z tytułu tego, że to gracz używa tej umiejętności, bo jest w Allegiance, gdyby nie było once per turn, przy odblokowaniu jednej Blood Tithe'owej umiejętności można by zmienić całą swoją armię Blood Drenched. Myślę, że ewidentnie nikt tego nie chciał tak zrobić.
Naspamować tę umiejętność.
No, po prostu całą armię sprofować.
Nikt chyba tego też tak nie używał, ale technicznie było to legalne.
Jup, więc fajnie, że sprostowali, bo ktoś by potem z tym wyskoczył losowo i byłby problem. Mamy drobny FAQ do Helsmithów, drobny, no, drobny jak drobny. Dominotaur, engine z Flamerami, ma zasadę, że jeżeli targetuje każdy kolejny unit, dostaje plus 2 ataki, ale musi jeden poświęcać na konkretny unit. Tak? Zmiana jest taka, że teraz poświęcacie jeden atak z tych swoich podstawowych tam chyba pięciu bazowo, podchodząc do 8, może być 4-7, nie jestem pewny. I wtedy te dwa dodatkowe ataki, które dostajecie z tytułu tej umiejętności, muszą i też być targetowane w ten unit. Czyli nie można wykorzystać innych unitów, żeby zwiększyć swój single target damage w jeden oddział, tak? No bo bazowo, jeżeli mamy załóżmy, że 5, to mogę nie mieć racji, załóżmy, że 5 ataków jest bazowo, targetujemy 3 oddziały, to dostajemy plus 6 ataków, tak?
6.
No. I wtedy kiedyś można było zrobić tak, że z tych 5 robicie 11 i 9 ładujecie w ten jeden i po jednym w dwa. Teraz jest tak, że z tych 5 dostajecie te 6, ale te 3 każdy musi być rozładowane w każdy oddział i potem można nadwyżkę wrzucić w konkretny jeden. Czyli traci się po prostu single target potencjał z abuzowania All Must Burn. Jest to jakiś nerf, jest dosyć bolesny, pewnie tak. Ja nie widziałem tego modelu na stole, więc myślę, że dla samych Helsmithów nie jest.
A powiedz mi, skąd wziąłeś, że tą nadwyżkę można stargetować gdzie indziej? Bo ja tu widzę, że minimum 3.
Tak można było kiedyś, obecnie nie można. To się robiło przed FAQ-iem.
Dobra, czyli jeżeli nie jesteśmy w stanie 3 strzałów strzelić w kogoś, to nie możemy w ogóle strzelić, tak? Dobrze to czytam?
Jest tak. Masz dwa targety, załóżmy, żeby było najprościej. Masz pięć strzałów bazowo. Poświęcasz jeden strzał tu, jeden tu. Tak? I dostajesz
Nie, to jest za prosty przykład. Daj 3. 3 targety i 5 strzałów.
trzy unity, pięć strzałów i docelowo chcę wysłać jeden tu, jeden tu i trzy tu, tak? I potem każdy target dostaje dwa dodatkowe strzały z tytułu dostawania dodatkowych strzałów, ale muszę te każde dwa strzały zaalokować w inny unit konkretny. Kiedyś można było robić z tego pulę i można było zaalokować, gdzie chcesz te dodatkowe strzały, dopóki dowolny jeden strzał był zaalokowany w cokolwiek. Czyli wbrałeś te sześć i robiłeś w jeden cel, a teraz musisz dzielić wszystkie po dwa po prostu. Czyli w skrócie wybierasz targety, podzielisz swoje podstawowe ataki i potem do każdego targetu dokładasz dwie kości. Tak działa teraz zasada.
Mam nadzieję, że tym razem było w miarę zrozumiałe.
Ja nie zrozumiałem. Zobacz ostatnie zdanie, proszę, bo żeby nam to nie zajęło za długo.
Dobra. Macie plus 2 do ataków za każdy unit wybrany do targetu, tak? Wybraliśmy 3 targety, mamy plus 6 ataków. Z 5 zrobiło się 11.
Jasne. I leć dalej.
Ale każdy target musi dać minimum 3 strzały. Czyli z tych 11 jest 3, 3, 3, tak? I potem można ma tylko się 2 w tytule do dostawienia w co się chce. Bo tak ograniczona jest zasada. Czyli to jest to, co mówiłem, że dzielicie te pierwsze 5 i do każdego dodajecie 2, to jest to samo, bo jak dodacie 2, to jest te 3, które musi być minimalnie, żeby umożliwić strzelanie w drugi target z użyciem tej zasady. Chyba teraz było clean.
Ja nie jestem przekonany, czy jeżeli masz 11 strzałów, to możesz targetować 4 unity. W sensie, co możesz zrobić z tymi dwoma?
Jeżeli masz 5 podstawowych strzałów, to możesz targetować 5 unitów, wtedy w każdy strzelisz 3 razy. Jeżeli masz 5 podstawowych strzałów z 4 w oddziały, w 4 oddziały strzelasz po 3 razy i masz jeden wiszący, który możesz zrobić w co chcesz z tych 4.
Dobra, teraz rozumiem.
Chyba, tym razem chyba się udało, nie?
Jest. <laughs> Leży.
No, mam nadzieję, że ludzie będą jakby co, będziemy się kłócić w komentarzach z ludźmi, bo ja nie jestem dobry w wytłumaczeniu skomplikowanych sytuacji. Następnie mamy drobną klaryfikację do tego, jak działa flag.
Znaczy najważniejsze dla mnie było, że to jest at least 3, więc możemy dać 4, tak?
Tak.
Więc możemy sobie rozdysponować. Po prostu nie możemy do kolejnego targetu strzelić 2, ale jakbyśmy mieli kolejny target, to byśmy mieli dodatkowe 2, więc trochę zajęło mi po prostu, żeby zrozumieć.
Yup. We good, we good. Mamy FAQ do Bamboozling Flak Guna. Kharadronów to jest artefakt, który jeżeli ktoś szarżuje tam chyba w 12, możecie przerzucić jedną kość rzuconych na szarży, żeby usunąć ją z rzutu i wtedy problem taki, że jeżeli przerzucacie ten rzut po użyciu Flak Guna, który zdjął wam kostkę, czy rzucacie jedną czy dwoma, po FAQ-u jest to jeden, to jest też opcja, którą my stosowaliśmy, aczkolwiek dostałem zły ruling, jak grałem w Amsterdamie na turnieju. Żeby nie było, nie miało to znaczenia, bo rzuciłem i tak trójkę z jednej z obu kostek w drugim rzucie, ale
Od głównego refa Worldsów, tak?
tak, główny ref Worldsów, no.
Też tam dostałem zły ruling, więc
Kharadrony trochę lepsze. Niech będzie, niech coś mają z życia. Sorry, mamy jedyny FAQ z Nurgla. Wiem, że mówiliśmy, że nie było FAQ-ów z Nurgla, to jest nieprawda. <laughs> Jest jeden FAQ dotyczący Putrid Blight Kingów.
to nie jest fakt, to jest errata.
Zwał jak zwał. Rules update. A nie, dobra, jest errata, fair enough. Możesz się tym zająć, bo ja to czytałem mniej niż ty.
Znaczy, generalnie mamy prostą rzecz, że jeżeli Blight Kingi pod koniec tury mogą wybrać sobie Priesta albo Wizarda, w tym konkretnym przypadku mówimy o Priestach, i nałożyć taką zasadę. Przerzucamy ich power level i do końca tury Znaczy do naszej następnej tury, jeśli oni będą rzucali prayera, to 1 i 2 jest failem, tracą D3 rytualne punkty, czyli to samo, co się dzieje na tym Mischancie i teraz dodatkowo nie mogą dostać rytualnych punktów do końca tej fazy, w której rzucili tą jedynkę albo dwójkę, więc będzie miało to wpływ na Priesta 1, Priesta, no, głównie na Priesta 2, prawda? Rzuca pierwszy prayer, rzuciła, powiedzmy tam rzuciła dwójkę, traci D3 rytualnych punktów i już drugim prayerem nie może sobie zbankować, więc drugi prayer, jeśli chce rzucić jakiś prayer, to musi to być sukces z tym, co jej zostało. Także
Albo tym, co wyrzuciła. No, chodzi głównie o Kretusę, bo dodatkowe ma mechaniki na generowanie D3 pointów i pendant artefakt do generowania D6. To wszystko nie będzie działać po rzuceniu jedynki lub dwójki na prayerze, jeżeli została na nich użyta ta umiejętność Putrid Blight Kingów.
tak,
O. I siadł rzut.
tak jest. No, dokładnie pomyślałem, no, właśnie powiedziałem jej, bo Kretusa. Może na Dizika będzie miało jakiś wpływ i właśnie takich.
Jak Ajanus kiedyś wróci i tak dalej.
Dokładnie. Także drobny buffik do unitu, który może potrzebował drobny buffik, żeby konkurować z resztą opcji za te same punkty w książce.
Jup.
Ja ich lubię. Jakby co.
Mamy bardzo drobną klaryfikację do dwóch regimentów Nighthaunthowych. Dostali w nich Night Ethereala po prostu. To jest ten Black Coach, a to są te Craven Throne Guardy. Żadne nie są istotne kompetytywnie. Aczkolwiek Black Coach jest fajny. Jak ktoś kiedyś coś wymyśli fajnego, to proszę o kontakt, bo lubię go. Regiment, nie jako scroll. I ostatnia zmiana. W Crimson Keep Felbaty, w sensie Felbaty dostały dostęp do bycia wybranym w Army of Renown Knights of the Crimson Keep. Bardzo dobrze mi to wyszło po polsku. Istotne, jeżeli pójdą 10 w dół.
Istotne, tak, bo aktualnie nie możemy zmieścić trzech unitów, a dlaczego Felbaty miałyby jakąś użyteczność w Army of Renown, w których nie mają przywracania? Tak, nie mamy przywracania, więc płacimy 90 punktów za Felbaty, które mają tylko jedno życie, jedno control score i w zasadzie nic nie robią. Mogłyby być przydatne dlatego, że w Crimson Keep możemy schować do Deep Strike'u połowę unitów. Połowa musi być na stole, więc jeżeli jesteśmy w stanie wstawić na przykład 3 unity Felbatów, to daje nam to możliwość schowania większej ilości unitów do Deep Strike'u, jeżeli chodzi o tam naszych Blood Knightów. Także mogłyby być przydatne, ale z ich kosztem punktowym ja jeszcze tego nie sprawdziłem. Wczoraj tylko rozmawialiśmy z Kubą z pamięci trochę, jak się ta lista składa i wydaje mi się, że po prostu 3 unity za jeden unit Blood Knightów nie wejdzie, że tam jest 30 punktów dziury, więc brakuje 10 punktów, tak?
Iluś tam, no.
220, 270, to brakuje 20 punktów, żeby...
20. 30, no coś takiego. No jak Nie więcej niż 30, więc jak Felbaty pójdą 10 w dół, zmieszczą się 3 za 5 Blood Knightów, dostaniecie 3 oddziały do biegania po stole, żeby zginęły przed tym jak Blood Knighty, nie wystawiać ich w zasięgu przeciwnika. I właśnie też opcję z null deployem, no bo Felbat na stole to nie jest deploy, tak, to jest nic.
Tak, i to jest nawet przydatne dla tej armii. Można wziąć pierwszą turę, złapać sobie nimi obiektywy i ten control score 1 nie ma takiego dużego znaczenia. A później to już niech sobie umrą. Czekamy tylko, żeby Blood Knighty nam wyszły na stół.
Jup.
Najlepiej oddać przeciwnikowi wtedy dubla z pierwszej na drugą i w tej drugiej turze wyjść sobie Blood Knightami, żeby dostarczyć dubla z drugiej na trzecią, właśnie będąc w 12 od przeciwnika już.
Jup.
Także może to być przydatne, nie sądzę, żeby to zmieniło kompetytywność, że tak powiem, tego Army of Renowna, ale jeżeli spojrzymy na historię tych Army of Renownów, to jeżeli punkty się nie sklejały w Army of Renownach i Knights of the Crimson Keep był jednym takim przykładem, że po prostu był Vhordrai na liście do wyboru, ale jeżeli braliśmy Vhordraia, to właściwie mieliśmy 190 punktów dziury, czy coś w tym stylu.
Jup.
Mieliśmy to samo z Bloodthirsterami, że nie mieściło się 5 na początku do Baleful Lordów, tylko 4 i zostawało dziwna liczba punktów, za duża, żeby to zaakceptować.
No prawie 400.
Tak, i wszystkie te rzeczy naprawili. No za wolno, bo za wolno, bo to GW, ale w końcu naprawili, więc jest szansa, że tutaj mamy taki spoiler lekkiego buffa do Knights of the Crimson Keep. I myślę, że to będzie dobry buff nie tylko dla nich, ale też do Soulblightów, bo aktualnie Felbatów nie widzimy nigdzie, nie mają żadnej roli. Kiedyś miały rolę, że wypełniały taktyki, teraz nie robią taktyk, bo nie są scoutami, a kosztują tyle samo co szkielety i inne takie, no, mają konkurencję, z którą nie mogą konkurować, bo
No, kosztują tyle samo, kiedy jak robiły coś, tak? A teraz nie robią nic, a kosztują tyle samo.
dokładnie, a alternatywa coś robi, no bo szkielety są scoutami.
Mhm.
Także jeszcze wracają i mają control score'a jakiegoś. Także może to zapowiedź jakiejś dobrej zmiany dla Soulblightów i wreszcie z Arturem zrobimy jakiś show pozytywny o nich.
No, nie wierzę. Soulblight playerzy nie mogą być szczęśliwi. Tak Dorf playerzy. I to jest koniec update'u swoją drogą.
Może.
Udało się. Chyba 17 minut mamy na liczniku.
Super, mamy to 17 minut. To musimy jeszcze 3 minuty pogadać. Co myślisz o tym update'cie? Myślisz, że cokolwiek zmienia dla gry? Dla ciebie może ten shrine.
Absolutnie nic. Shrine nie będzie obskurowany, nic strasznego, w sensie.
Nic.
Wielokrotnie, na przykład jak grałem Bountiful Equinoxy, to czasami byłem poirytowany tym, że tracę zasięg. Więc tam problem na Alarielle, ale matchup jest niefajny i tak nie chcę grać. Mogło być gorzej. I tam jakieś pojedyncze. No i w Mirror jest głupszy, no ale.
Jasne, no. No mi się to podoba.
Brancha spoko, myślę, dla wszystkich.
Tak, to jest super. Super, że to wyjaśnili wreszcie, nie ma wątpliwości. Na jakiejś najbardziej kompetytywnej grze wyobrażam sobie jakiś finał Mistrzostw Świata albo coś takiego. Mogło, gdzie jest high stakes, to tam można byłoby się trudno dogadać, która interpretacja jest właściwa i bylibyśmy zdani na łaskę sędziego. Już nie jesteśmy. Sędziowie nie są nieomylni, jak ustaliliśmy już tutaj, potrafią dać zły ruling dwa razy na jednym turnieju jednemu teamowi. Także
Ale mój był na korzyść, więc nie ma dramatu.
<laughs> okej, mój był na niekorzyść, więc się wyrównało. No dobra, no to tyle. Mamy 20 minut wreszcie. Będzie krótkie do obejrzenia. Dzięki wszystkim, że dołączyliście i do następnego.
See ya.